Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć parę słów o remoncie. Właśnie jestem w trakcie, przechodzę dość taki poważny remont. I co to ma wspólnego z Bogiem? Co to ma wspólnego w ogóle z Królestwem Niebieskim? Kilka takich zależności. A więc pierwsza rzecz. Zgodnie z wersetem, że jeżeli Bóg nie zbuduje domu, to na próżno trudzą się jego budowniczowie, warto przed jakąkolwiek inwestycją w budowę czy w jakikolwiek remont prosić Boga, żeby to On budował dany dom, żeby to On wykonywał dany remont. To jest bardzo ważna rzecz. I przez ręce tych właśnie ludzi, których nam posyła. Dzisiaj żyjemy w takim kraju, w którym właśnie dzięki chociażby programom typu Usterka możemy dowiedzieć się, że większość fachowców, którzy, nie wiem czy większość, ale no tak wynika chociażby z tego programu, więc tak zakładam. Ja też sam osobiście na wielu takich trafiłem, którzy nie do końca nadają się do remontu. Można powiedzieć, że bardzo wielu z nich nie przykłada się do pracy, mówiąc delikatnie, lub na tej pracy się w ogóle nie zna. Więc, a wiadomo, że no, remonty są kwestią i czasochłonną, i kosztowną, i generującą dużo stresu i takich zmartwień, jeżeli chcemy przystąpić do remontu i wiedzieć, że ten remont ma się odbyć porządnie. A więc warto jest pomodlić się o to. My modliliśmy się o to, żeby Bóg kierował tym i byliśmy przekonani właśnie o prawdziwości tego wersetu, że jeżeli Bóg czegoś nie zbuduje, to na próżno trudzą się budowniczowie. I słuchajcie, tak się stało. Bóg zesłał nam taką ekipę, że jesteśmy pod ogromnym wrażeniem ich determinacji, ich precyzji, ich solidności. To jest niesamowite. Pierwszy raz chyba w historii remontów, a przechodziliśmy ich już sporo, trafiliśmy właśnie na takich ludzi. Być może, że dlatego, że wcześniej właśnie się o to nie modliliśmy, bo czasami wydaje nam się, że takie przyziemne rzeczy, jak właśnie remont, to są takie rzeczy niezwiązane z Bogiem. Teologia kojarzy nam się właśnie z pięknymi modlitwami, z jakimś zborem czy kościołem, z jakimś zgromadzeniem i ten remont staje się takim, wrzucamy go do innego worka z napisem codzienność. I tam już nie włączamy Boga w to wszystko, ponieważ wydaje nam się, że właśnie ten aspekt życia jest zupełnie oderwany jakby od rzeczy teologicznych.
A prawda jest taka, że tak naprawdę każda dziedzina naszego życia jest związana z Bogiem, ponieważ Bóg jest naszym stwórcą i wie doskonale, co jest nam potrzebne w każdej dziedzinie naszego życia, również właśnie w kwestiach jakichś robót budowlanych, powiedzmy. Ale też w każdej innej, ponieważ no, Bóg jest najlepszym, jeżeli chodzi o tą dziedzinę, to Bóg też jest budowniczym i On zbudował to wszystko, On to wszystko stworzył, więc On jest najlepszym takim jakby obrazem, takim naszym wzorem, jest naszym taką matrycą, bo od Niego wszystko te wszystkie jakby dzieła stwórcze się rozpoczęły, a my jako stworzeni na Jego obraz tworzymy różne rzeczy wokół nas z mniejszym lub lepszym efektem. A więc to jest taka pierwsza rzecz, którą chciałem się podzielić, że warto włączać Boga do naszych takich codziennych zajęć, jak chociażby jakaś inwestycja czy jakiś remont. Warto modlić się o to, żeby Bóg zesłał do nas ludzi, którzy wykonają pracę zgodnie z Jego zamierzeniem, a Bóg słynie z precyzji i solidności, i żeby to On przez ręce tych ludzi wykonał tą pracę. Ta zasada tyczy się tak naprawdę każdej gałęzi naszego życia. Kiedy idziemy na wizytę do dentysty, warto też modlić się w ten sposób, czy do mechanika, czy gdziekolwiek indziej, gdzie korzystamy z usług jakichś ludzi, którzy nam świadczą jakąś przysługę, jakąś usługę. A więc to jest taka pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą, jaką chciałem się z wami podzielić, to jest właśnie, jak już wspomniałem, ekipa budowlana. Właśnie pierwszy raz chyba w życiu miałem okazję zaobserwować ludzi, którzy z taką pasją, determinacją, precyzją i zaangażowaniem podchodzą do pracy. I to jest bardzo motywujące, kiedy się widzi takich ludzi. No bo wiadomo, że podczas takiego remontu czy jakichkolwiek prac budowlanych człowiek jako zlecający daną usługę również jest jakby włączony w pewne czynności związane z tą usługą. No musi jakby dbać o to, żeby to stanowisko, na którym ci ludzie pracują, no było jakoś przystosowane odpowiednio, musi to wszystko jakby trzymać w ryzach i no jakby nie było, jest częścią tego całego przedsięwzięcia. I szczerze mówiąc, patrząc na ludzi, którzy z taką determinacją pracują, człowiek też ma jakby większą determinację do pracy. I był taki moment, kiedy musieliśmy jakby przygotować pewien teren, a wszystko działo się na zewnątrz, przygotować teren do kolejnych prac i zaczął padać deszcz. Normalnie, gdybyśmy obserwowali taką ekipę, która powiedzmy jakby szuka tylko okazji do tego, żeby sobie odpocząć, to my też pewnie byśmy zrezygnowali z pracy na zewnątrz, kiedy zaczęło padać. Natomiast przyszło mi do głowy takie dziwne, jakby taka myśl, która mówiła, że jeżeli ci ludzie na pewno by pracowali w czasie takich warunków pogodowych, na pewno by im te warunki nie przeszkadzały i na pewno z tą determinacją i właśnie z takim do podziwu, z takim zaangażowaniem, wykonując tą pracę, na pewno nie przerwaliby jej, pomimo takich może nieintensywnych, ale no dość długi czas trwających opadów, więc można było zmoknąć. No co prawda było dość ciepło. No ale jednak są to warunki, które dla wielu ludzi mogłyby być niezbyt sprzyjające. Więc przychodzi zaraz nam do głowy takie porównanie, że jeżeli dany człowiek jest w stanie i wykonałby na pewno tą pracę, no to bierzemy z niego przykład. I też zaciskamy zęby i myślimy sobie, kurczę, no jeżeli oni potrafią, no to ja też jestem w stanie daną pracę wykonać. I życzę wam wszystkim takich właśnie, jeżeli będziecie kiedykolwiek przechodzili jakiś remont, takich właśnie ludzi, którzy z takim zaangażowaniem i z takim poświęceniem wykonują pracę bardzo solidnie. No bo to ma służyć, prawda? Wydajemy na to jakieś fundusze i dobrze by było, żeby to działało poprawnie. Ale tak wracając do kwestii teologicznych, co to ma wspólnego w ogóle z kwestią wiary czy Boga? Myślę, że wiele ma wspólnego, dlatego że my też jesteśmy takimi pracownikami Boga tu na ziemi. Też wykonujemy dla Niego pewne czynności. Często są to czynności budowlane, dlatego że budujemy Jego królestwo tu na ziemi. Jesteśmy takimi budowniczymi, wznosimy Jego mury, Jego świątyni, prawda, tutaj na ziemi. I od tego, jak będziemy to robić, od tego, jak będziemy do tego podchodzić, zależy to, jak inni będą zmotywowani, żeby robić to samo. No bo Jezus Chrystus powołał 12 apostołów, którzy mieli czynić uczniami następnych ludzi. I oni mieli być takim właśnie przykładem. Oni byli taką ekipą, można powiedzieć budowlaną, czy też remontową, bo czasami ktoś już jest zbudowany, ale no, gdzieś tam odpadnie tynk, gdzieś tam farba wyblaknie, coś się dzieje złego i trzeba jakby poprawić trochę konstrukcję. Więc taka ekipa może być nawet taką właśnie ekipą remontową. Taka ekipa teologiczna, tacy wojownicy Boga.
Więc jeśli my będziemy tacy zdeterminowani, jeżeli nie będą nam przeszkadzały warunki atmosferyczne, oczywiście chodzi mi tutaj teraz o tą duchową rzeczywistość, o ten duchowy świat, w którym również panują różnego rodzaju, prawda, warunki. Czasami świeci słońce, jest przyjemnie, czasami wieje wiatr, czasami jest zimno, czasami nam się nie chce, czasami mamy gorszy dzień. Ale jednak właśnie na przykładzie tej ekipy budowlanej, <clears throat> która zauważyłem, że po prostu do podziwu, naprawdę do podziwu, nie uginała się przed żadnymi niesprzyjającymi warunkami, które wokół nich panowały, tak my też powinniśmy postępować. Ja brałem, mówię tutaj, jeżeli chodzi o te prace budowlane, brałem przykład z tych chłopaków, którzy mi tutaj świadczyli pewną usługę i motywowało mnie to, żeby właśnie w tych warunkach, nawet niesprzyjających warunkach atmosferycznych, kontynuować pracę, bo wiedziałem, że oni na pewno by coś takiego nie byłoby dla nich straszne, więc ja pomyślałem sobie, że dla mnie też nie powinno być to straszne. Natomiast w tym świecie duchowym, w tym świecie takiej płaszczyźnie teologicznej, naszym wzorem jest oczywiście Jezus Chrystus, Syn Boży, który bez względu na warunki, a często to były niesprzyjające warunki, wykonywał pracę dla Królestwa Bożego precyzyjnie, z determinacją i cały czas do przodu, cały czas poszerzał to Królestwo Boga tutaj na ziemi. Więc taka krótka myśl, którą mógłbym podsumować w ten sposób, że jeżeli będziemy, jak najczęściej oczywiście powinniśmy to robić, obserwować taki nasz wzór, jakim jest Jezus Chrystus, który też budował tutaj na ziemi i buduje nadal, bo On jest z nami obecny, ale fizycznie będąc tutaj na ziemi, budował Królestwo Boże i nie zwracał uwagi na warunki, które wokół niego panowały, na jakiś niesprzyjający wiatr, który wiał mu w oczy. Tutaj najlepszym przykładem jest kuszenie, które miało miejsce na pustyni, ale też różne inne sytuacje związane chociażby z faryzeuszami, czy ludźmi, którzy chcieli go ukamienować, czy zrzucić gdzieś ze skały. On nieprzerwanie, jakby zupełnie nie zwracając uwagi na te czynniki zewnętrzne, budował to królestwo cegła po cegle i to jest niesamowite. Jeżeli my będziemy zwracać uwagę i brać przykład z naszego Zbawiciela, który właśnie zachowywał się tak w takich warunkach, To inni, którym my będziemy budowali zarys Królestwa Bożego, czy też wykonywali jakikolwiek remont w tej duchowej dziedzinie, widząc nasze zaangażowanie, naszą determinację i nasze poświęcenie dla sprawy bez względu na warunki, sami będą dochodzili do wniosków, że jeżeli ten człowiek to potrafił, ten człowiek miał taką determinację i ten człowiek by się tak zachował w tej sytuacji, to ja też powinienem tak zrobić. Oczywiście nie powinniśmy sugerować się innymi ludźmi. Dobrze jest mieć jakiś wzór tutaj, czy jakiś przykład dobry wokół siebie, który nas motywuje, no bo jesteśmy jednym organizmem, prawda? I działamy jak jeden organizm, musimy się wspierać, musimy jakoś razem wspólnie jak jeden organizm działać i budować to królestwo, ale naszą głową i naszym takim mistrzem budowlanym tego Królestwa Bożego oczywiście, powinien być Jezus Chrystus, Syn Boży. To tyle o remontach, to tyle o budowach, które też, z których, tych fizycznych, można też wyciągnąć ciekawe wnioski dotyczące Królestwa Bożego. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy mnie słuchają, a nawet ci, którzy mnie nie słuchają, wszyscy, którzy szukają Boga, będą takimi dobrymi budowniczymi Królestwa Bożego. Czerpiąc wzór oczywiście z naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, który jest takim wzorem do naśladowania. Obyśmy i my byli takimi wzorami w tym pogrążonym, w takim lenistwie duchowym świecie, bo dzisiaj takie cechy właśnie jak jakaś determinacja, jak taka walka z przeciwnościami losu, no nie jest zbyt popularna. Ludzie raczej się częściej poddają niż walczą. Sami nic nie możemy uczynić, więc tutaj mamy wsparcie, bo Bóg wie doskonale, że sami polegniemy, dlatego zsyła na nas Ducha Świętego, który nas wspiera w tej walce. Jest to duch oczywiście naszego mistrza, więc jeżeli nasz mistrz zamieszka w nas, to będziemy postępowali tak, jak on postępował. I tego w tym budowaniu i remontowaniu Bożego Królestwa tu na ziemi życzę Wam wszystkim i sobie również. Niech Duch Święty nas w tym prowadzi. Amen.